Mam do ciebie takie pytanko. Co dał ci w ogóle ten program i czego się nie spodziewałeś w związku z udziałem?
Myślę, że program dał mi zdecydowanie ludzi i taką gotową paczkę narzędzi do wykorzystania w przyszłości. Czy jest coś, czego się nie spodziewałem? Myślę, że nie. Myślę, że jakby dostałem wszystko to, czego oczekiwałem i bardzo się z tego cieszę, bo naprawdę było to zorganizowane w taki sposób, że jakby no w ogóle nie potrafię sobie wyobrazić, że mogłoby być lepiej.
No to ja tak dopowiem, zgadzam się z tobą w stu procentach, ale jest e, coś, czego się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że znajdę tutaj e, tak super kumpli, tak super koleżanki, aż tak mega ludzi.
Tak, yy, masz rację. W zasadzie to yy, ten vibe jest niesamowity i serio yy, akurat w tą stronę bym nie poszedł, że to, że to może być aż tak świetne, że będziemy taką ekipą.